Jedyna w Nowym Targu i najnowocześniejsza na Podhalu pływalnia, oferująca basen rekreacyjny, a w nim wodospad, gejzery wodne i powietrzne, ściana wodna, ławka z napowietrzaniem. Ale to nie wszystko. Mamy także saunę fińską, łaźnię parową, wodny tor przeszkód, ściankę wspinaczkową, grotę solną oraz punkt gastronomiczny. A dla chętnych nauka pływania, aqua aerobik, zajęcia fitness i masaże. To wszystko w jednym miejscu. Zapraszamy. Nowy Targ, Plac Ewry cztery.
Dzisiaj w wiadomościach. Górale świętują Dzień Konstytucji trzeciego maja. Wielkie uroczystości między innymi w Zakopanem i w Nowym Targu. Motocykliści z całego Podhala rozpoczęli w Ludźmierzu kolejny sezon motocyklowy. Dobry wieczór, jest wtorek, piątego maja, Mariusz Opyt. Zaczynamy wiadomości. W górali z dziada pradziada wpajana jest miłość do ojcowizny. Stąd właśnie święta narodowe na Podhalu są dniami wyjątkowymi, w których wszyscy biorą udział i pokazują swoją wielką miłość do ojczyzny. O tym, jak wyglądały w Zakopanem tegoroczne obchody Święta Konstytucji trzeciego maja, w materiale Marcina Szkodzińskiego.
Tradycyjnie już obchody Święta Konstytucji trzeciego maja w Zakopanem rozpoczęły się od złożenia kwiatów pod drzewem wolności. W uroczystościach nie mogło oczywiście zabraknąć burmistrza Zakopanego, dla którego dzień trzeciego maja jest dniem wyjątkowym.
Zawsze ten dzień dla mnie był wyjątkowym, dlatego że prawdziwą wolność właśnie odczuwałem zawsze i nawet w tych najtrudniejszych czasach tego dnia. Właśnie trzeciego maja, nawet wtedy, kiedy panował w Polsce komunizm, ja czułem się wolny i właśnie to, ten dzień najbardziej czciłem.
Tegoroczne obchody dwustej dwudziestej czwartej rocznicy uchwalenia Konstytucji zgromadziły tłumy Zakopiańczyków oraz turystów. Liczna grupa przybyłych wyróżniała się odświętnymi góralskimi strojami, dla których dzień trzeciego maja to podwójne święto.
Jest to Dzień Konstytucji, ale górale też nie zabacują, że jest to Dzień Najświętszej Marii Panny, Królowej Polski i właśnie też ten dzień świętują i oddają całe losy Polski Królowej, tej na Krzeptówkach Fatimskiej, ale tej przeciej na Jasnej Górze, po to, co by w Polsce działo się dobrze.
Po złożeniu kwiatów pod drzewem wolności wszyscy udali się na Krupówki do kościoła Świętej Rodziny.
Tam do górali dołączył europoseł Andrzej Duda, który startuje w tegorocznych wyborach prezydenckich. Po mszy wszyscy udali się Krupówkami na Plac Niepodległości, gdzie miała miejsce dalsza część uroczystości. Podczas pochodu nie mogło oczywiście zabraknąć banderii konnej oraz osiemdziesięciometrowej flagi polskiej niesionej przez przedstawicieli obozu narodowo-radykalnego. Pod pomnikiem grunwaldzkim głos zabrał kandydat na prezydenta Andrzej Duda, który złożył góralom uroczyste ślubowanie.
Chciałem Państwu tutaj, jako ten, który dziś kandyduje na urząd prezydenta Rzeczypospolitej, powiedzieć jedno. I góralom moim kochanym, i gościom. Otóż będę czynił wszystko, przyrzekam wam tutaj to uroczyście pod Giewontem, żebyście zachowywali wolność tak jak i nasza ojczyzna. Żeby Polska zachowywała suwerenność. Będę się o to starał każdego dnia mojej pracy. Żeby nam nigdy nie wydarli, nie wykorzenili naszej tradycji, naszej wiary, naszej religii, którą niesiemy w swoich sercach.
Uroczystości pod pomnikiem grunwaldzkim zakończyły się złożeniem wiązanek kwiatów oraz programem artystycznym w wykonaniu aktorów Teatru Witkacego.
Zakończył się, można rzec niestety, długi weekend majowy. Te dni dla wielu kojarzą się przede wszystkim z odpoczynkiem i przerwą w pracy. Ale nie możemy zapomnieć, czemu właśnie wtedy pozwalamy sobie na wolne. Oczywiście ze względu na święto pracy, ale przede wszystkim, by uczcić Dzień Konstytucji. Przenosimy się do Nowego Targu, gdzie również świętowano ten dzień. Pierwsza w historii Europy i druga w świecie, potocznie nazywana Konstytucją trzeciego maja, uchwalona w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, zmieniła oblicze Rzeczypospolitej obojga narodów. Teraz pamięć o tych wydarzeniach została po raz dwieście dwudziesty czwarty uczczona również w Nowym Targu. Tegoroczne uroczystości rozpoczęły się tradycyjnie mszą świętą w ogrodach kościoła pod wezwaniem świętej Katarzyny. Potem przeniosły się na nowotarski rynek, gdzie władze miasta oraz powiatu nowotarskiego złożyły kwiaty pod tablicą wmurowaną w ścianę ratusza. Uroczystościom trzeciomajowym towarzyszyła wystawa plenerowa pokazująca tradycję marszów szlakiem pierwszej kompanii kadrowej Legionów Józefa Piłsudskiego, a która przyjechała do Nowego Targu z Krakowa.
Urząd Miasta sprowadził wystawę plenerową Kadrówka, którą wypożyczyliśmy z Muzeum Historii Fotografii z Krakowa, po to, aby przybliżyć mieszkańcom, gościom, którzy tutaj odwiedzają, ale zwłaszcza dzieciom i młodzieży, to historię sprzed stu lat, kiedy kad- pierwsza kadrowa wyruszała po to, aby walczyć o odzyskanie niepodległości.
Dzień trzeciego maja ma też swój aspekt religijny. W ten sam dzień obchodzimy święto Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. Święto, które zostało ustanowione w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, upamiętnia śluby złożone przez Jana Kazimierza, który podczas potopu szwedzkiego powierzył Polskę opiece Matki Bożej.
Matka Boska Częstochowska ostatecznie została ukoronowana w tysiąc siedemset siedemnastym roku Koronami papieskimi. To była zresztą pierwsza koronacja matki, figury Matki Bożej, obrazu Matki Bożej poza murami Rzymu. To rzeczywiście historyczne wydarzenie.
Na uroczystościach w Nowym Targu pojawił się między innymi Miejski Nauczycielski Chór Gorce, Miejska Orkiestra Dęta oraz delegacje Państwowej Straży Pożarnej czy Związku Podhalan, które również uczciły pamięć o tych wielkich dla Polski dni. trzeciego maja, ale tym razem w Ludźmierzu miał miejsce drugi podhalański zjazd motocyklowy. To spotkanie wszystkich motocyklistów z Podhala, których pasją są nie tylko jednoślady, ale też idąca w ślad za tym głęboka wiara. Drugi podhalański zjazd motocyklowy w tym roku został zorganizowany przez cztery grupy motocyklowe: Gremium, Motocykliści z Orawy, Zbóje z Gór oraz Pasja i Wiara z Miętustwa. Zjazd to podhalańskie otwarcie sezonu motocyklowego, na kształt tego, które od wielu lat ma miejsce w Częstochowie. Czarne motocykle i ubiór gości, którzy w niedzielę zawitali do Ludźmierza na swoich maszynach, może nie kojarzy się z liturgią, ale to tylko pozory.
No jest to na pewno taka specyfika takiej męskiej pobożności, prawda, która no może zewnętrznie faktycznie to mało się kojarzy z kościołem, z jakimś tam sakrum, ktoś, kto jeździ na motorze, jest tak ubrany, ale to naprawdę są ludzie, którzy są pełni wiary, to nie tylko górale, ale w ogóle i z różnych miejsc Polski.
Niestety w tym roku pogoda nie sprzyjała motocyklistom oraz mszy świętej odprawionej przez kapelana podhalańskich motocyklistów księdza Tomasza Steca. Motocykle nie wjechały tak jak w tamtym roku na ogrody różańcowe, ale zostały ustawione na chodniku przy ołtarzu polowym. Ale już podobnie jak w ubiegłym roku, po zakończonym nabożeństwie kierowcy oraz ich maszyny zostały poświęcone przed wyjazdem na trasę, a sami motocykliści złożyli kwiaty pod pomnikiem Jana Pawła drugiego. Często mówi się o nich, że są dawcami, że za nieodpowiedzialną jazdę często płacą życiem. Sami się z tym nie zgadzają, co widać chociażby po ich obecności na podhalańskim zjeździe.
Dla mnie pasja motocyklowa jest oderwaniem się od rzeczywistości, od życia codziennego, od pracy, od wszystkiego. Wyjeżdżam na, wyjeżdżamy razem z kolegami na różne wycieczki, dalsze, krótsze, za granicę i po kraju.
Przyjemność, jazda, tak jak dawno stereotyp, gadanie, że wolność jazdy, no i takie no, zrywa się człowiek z chałupy i jest fajnie, pięknie.
Po zakończonej mszy świętej w Ludźmierzu motocykliści zatrzymali się jeszcze w Nowym Targu, gdzie obejrzeli występ nowotarskiej grupy regionalnej Milusioki. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia jutro. Dobranoc.
Jedyna w Nowym Targu i najnowocześniejsza na Podhalu pływalnia, oferująca basen rekreacyjny, a w nim wodospad, gejzery wodne i powietrzne, ściana wodna, ławka z napowietrzaniem. Ale to nie wszystko. Mamy także saunę fińską, łaźnię parową, wodny tor przeszkód, ściankę wspinaczkową, grotę solną oraz punkt gastronomiczny. A dla chętnych nauka pływania, aqua aerobik, zajęcia fitness i masaże. To wszystko w jednym miejscu. Zapraszamy. Nowy Targ, Plac Ewry cztery.